Hej, jojka wszystkim, to jest kolejny odcinku na moim kanale.
You're a mean one. You really are a heel. You're as cuddly as a cactus. You're as charming as an eel.
Dzisiejszy odcinek e, będzie to podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli jakże zajebistego roku, w którym przesiedziałam praktycznie w domu e, przez kochanego kowida. E, dobrze, e, będę, tutaj będą wam się wyświetlać zdjęcia, e, poczynając od e, pierwszego zdjęcia. Jest to zdjęcie, czyli Sylwester dwa tysiące dwudziesty dwudziesty jeden. Pamiętam, że to był mój jeden z lepszych, a je, zarazem jeden z gorszych od e, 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 Sylwestrów, ponieważ w tego Sylwestra, co był, zerwałam z moim chłopakiem byłym. Stricte, to, to było, ale to jest dłuższa historia, której e, nie chcę opowiadać. Kolejne zdjęcia, no to e, e, dobrze. Następnie e, byłam, to dosłownie po zerwaniu, to było właśnie moja przyjaciółka mnie pocieszała. Były to, było, było to u niej, byłam to chyba drugi raz w jej nowym domu. Ona mnie wtedy pocieszała. E, wtedy e, ja na drugi dzień jakby to było tak, że ona ma siostrę, z którą też się przyjaźniłam. E, ja pierwszą noc nocowałam u niej, drugą noc nocowałam e, u właśnie tej mojej przyjaciółki, która robiła mi później włosy na blond. To była decyzja, no nie powiem, bo teraz do teraz mam włosy blond, więc jakby no fajna decyzja, tylko no to też był dla mnie szok, no bo jednak no ja się trochę jednak martwiłam o moje włosy. I wtedy próbowałyśmy robić, em, można powiedzieć, makijaż dla no, drag queen, Harley Quinn, <laughs> pomieszanie można powiedzieć. Potem no byłam też u mojej przy-, drugiej przyjaciółki, którą, e, która też mnie pocieszała i jakże oskarżała mojego byłego, jaki to on debilem jest. Następnie zaczęłam wychodzić z moją przyjaciółką, której byłam właśnie na tą noc, e, tą wcześniejszą, wieczorami. Ja powiedziałam rodzicom, że szł-, idę do niej na noc, a jej tato w ogóle o tym nie wiedział, że ja w ogóle ktokolwiek u niej będzie. I to wyglądało tak, że wracałam do domu o czwartej nad ranem. Że miałam klucz ogólnie, tylko bramka się nie otwierała. Musiałam przekładać telefon, włączać aparat, e, otwierać to i ja już zadowolona weszłam do, przez tą bramkę. Po czym ktoś zostawił klucz w drzwiach. I musiałam spać w aucie mamy. <laughs> To bardzo ciekawie. E, to, no nie powiem, był to okres bardzo ciekawy. Tutaj, e, zaczęłam, można powiedzieć, że bardziej zwracać uwagę na swój wygląd.
Bo jakby na samym początku ja nie zwracałam aż tak uwagi na sensie, no nie, nie patrzyłam aż tak na swój wygląd, natomiast później zaczęłam ćwiczyć, zaczęłam em, tak bardziej zwracać uwagę na swój wygląd, natomiast no jeszcze nie byłam aż tak zafiksowana. Potem niestety zaczął mi się gorszyć e, kontakt z jedną koleżanką, która właśnie e, też te blond włosy mi robiła. E, potem do mojej klasy doszła taka koleżanka. Na początku w ogóle ja do ludzi miałam, w sensie z wyglądu dla mnie każda osoba, każda dziewczyna to była taka typowa suka. I to, to ta sama była osoba, miałam wrażenie, że to, że to będzie takie nie, z, z nią się nie dogadam i w ogóle, no ale się no do teraz z nią przyjaźnię. Ehm, no i wtedy też właśnie przemyśleliśmy, jak zaplanujemy teraźniejszy rok, czy zdamy i w ogóle, no ale to już pomijając ten fakt. E, Tu Wam za chwilę wstawię zdjęcie, pie-, pierwsze zdjęcie w moich blond włosach, które tak zrobiłam stricte na snapie, e, troszkę żółte. E, I też mam tu zdjęcie, e, kiedy właśnie to był taki okres, kiedy też jak byłam w domu, no to pomagałam przy mojej świętej już pamięci babci. Będziesz opierać mandarynkę jednym palcem? Znaczy jedną ręką? Okej.
Nie znasz moich możliwości.
Okay. Um, nieważne. Potem... Y,
Ważne, ważne, udowodnię wam.
potem... Potem był okres, bo potem w ogóle jakby nie nagrywałam na Snapie. Snap to w ogóle aplikacja, której totalnie nie, nie, nie używam. No i potem okres był taki, w którym gwałtownie schudłam. E, schudłam dwadzieścia kilo w trzy miesiące bodajże. E, I to był taki okres, takie na stryknięcie dla mnie to było, no, to się zafiksowałam tak, że to był hit po prostu. Ja miałam niedowagę straszną potem. I wtedy właśnie, no, można powiedzieć, nie czułam się dobrze w swoim ciele. E, następnie był okres, kiedy zmarł mi mój kot e, świętej pamięci. No i to, to był okres, w którym no też był zdalny, ale no ja wtedy nie szłam do, do, jakby do szkoły na komputerze. Obrała, dobra, ale masz tu chyba włosa.
Nie, to nie jest włos. A jednak.
Ym, no, on miał siedemnaście i pół roku. On jest, on był o rok praktycznie starszy ode mnie. Więc dla mnie to i tak szok. E, no niestety, no starość, no to już zrobiła swoje. Mm, potem zaczęłam przyprowadzać psa. To jest pies od sąsiadów, e, którym też praktycznie odkąd go kupili, to ja tam biegałam jak taki mały, taki to ja byłam tak wkurzającym dzieckiem, tam przychodziłam z rano, wieczorem, e, sobota, niedziela, nieważne jaki dzień, ja to ja tam przychodziłam. Ja się po prostu jak, jak w swoim domu czułam.
I wtedy zaczęłam tak myśleć bardziej o tym, czy sobie takiego psa nie kupić. No ale przy moich rodzicach kupno psa to było niemożliwe, ponieważ oni umieli wymyślić wiele wymówek, bo wyjeżdżamy, bo nie ma ogrodzenia, bo to, bo tamto, bo sramto, bo tamto. No jest pies, no to jednak jest możliwe. Ehm, potem były wakacje. To jest y, bodajże marzec. To jest takie już takie, ja wtedy tak już brałam to bardziej pod wakacje. E, marzec, kwiecień. Wtedy zdalne, no to już było takie bardziej przy końcu, no to nauczyciele też się tak średnio bardziej tak angażowali do tych lekcji. E, ja też się tak średnio angażowałam, nie powiem. No ale to zdalne, no to. E, następnie to jest już, mam, można powiedzieć, takie bardziej zdjęcia, kiedy właśnie zaczęłam chudnąć. No nie powiem, to był okres dla mnie najcięższy, bo zbliżały się wakacje, a w mojej głowie było tylko, żeby nie przytyć. Ja wtedy właśnie każdy wyjazd dla mnie to był, to była ciężka droga, bo, bo, bo jedzenie to było dla mnie takie przerażające. Potem był okres, w którym zaczęły się wakacje. Takie już wakacje, no stricte czy praktycznie czerwiec można powiedzieć. I wtedy zaczęły przychodzić koleżanki na, bo były zdalne i my każda, każdy sposób po prostu to było, że e, ona ma laptop, ja mam laptop, no i wiadomo, no standardowo. E, no a potem, e, o, tutaj mam już praktycznie okres, w którym już wybiła waga czterdzieści sześć kilo przy wzroście metr sześćdziesiąt osiem, więc to była waga
Mała.
mała. I no wtedy można powiedzieć, że w jakiś sposób czułam się usatysfakcjonowana i jakoś tak w miarę dobrze, ale jednak coś nadal nie halo było. Wtedy też poszłam do fryzjera zmienić kolor włosów, ponieważ ten kolor, który miałam, to miałam, tu miałam blond i tu miałam blond. W sensie, no, coś, później mi się tak to osunęło, no. Więc no też musiałam to pozmieniać. E, przez to też przyciemniłam trochę te włosy, można powiedzieć, i inny kolor po prostu miały. Na chwilę wróciliśmy do szkoły. E, tu będą wstawione zdjęcia teraz właśnie jak, e, jaką miałam wtedy figurę, jako, jak się ogólnie czułam tak, no. Jak wróciliśmy właśnie do szkoły, no to wszyscy tak zaczęli, można powiedzieć, że to, to nie budowało mnie tak, w sensie fajnie było sobie na przykład, że e, jakiś glow up przyszłam i w ogóle, ale wtedy miałam jeszcze takie w głowie, że e, no coś tu nie pasuje, coś to, coś tamto i później to się tak narastało, narastało i było ciężko później. No to, to miałam wszystko w głowie, jakby ja jestem tego świadoma. Następnie poszłam do mojej, to było zakończenie roku szkolnego. W zakończenie roku szkolnego potem poszłam jeszcze do mojej starej szkoły, w której patrzyłam właśnie na y, Na moją akademię i w ogóle. I wtedy też po raz tak od dawna myśmy się spotkały.
Wyobraźcie sobie taką sytuację. Jesteście w starej szkole i szukacie tam nauczycieli jakby. I ja schodziłam z takich schodów i patrzę, stoją jakieś dwie dziewczyny i sobie myślę, jakby jakieś po prostu jakieś randomowe dziewczyny se stoją, no nie? I Karolina jeszcze miała maseczkę, miałaś właśnie te jasne włosy i pamiętam czarną sukienkę z takimi <laughs> guziczkami, bo ja to tak zapamiętałam, bo byłam w takim szoku.
Mhm.
Um, I ty się odwróciłaś i ty do mnie, że hej. A ja miałam takie, że co ona ode mnie chce? <laughs> Ja jej nie znam. No nie? I ja myślałam, że to jakaś z ósmej albo z siódmej klasy dziewczyna coś do mnie pieprzy.
Przyznaję się.
Ona zdejmuje tę maseczkę i, i, i ja byłam w takiej...
Jak się ona się tak na mnie patrzy, z Justyną miałam takie, no nie wiem, no nie poznają mnie, czy coś. Tak, i jak ściągłam to i miałam takie, okej, okej.
Serio? Serio, ja byłam pewna, że jakieś randomowe laski do mnie gadają, a ja nie wiem, co ja mam zrobić. I ona ściąga, i ona ściąga tą maseczkę, a ja to, ja byłam w takim szoku, ja tego serio, tego nigdy nie zapomnę, a ty chyba nigdy nie zapomnisz mojej miny w tym momencie.
Tak, z dupy, hej! Tak. Ty miałaś tak szybko, jakby, jakby nie wiem, jakbyś ducha jakiegoś zobaczyła. I potem ze... zaczęły się kolonie. Ja mam, bo to były moje pierwsze kolonie e, z moją przyjaciółką, z którą się do teraz przyjaźnię. E, miało to wyglądać tak, że o fajnie, będziemy mieć pokój i w ogóle i będziemy spędzać cały czas razem czas e, i będzie to jakieś dwa tygodnie, więc dwa tygodnie bez rodziców, bez nikogo, będzie fajnie, super. No i przyjechaliśmy tam, no i e, to wyglądało tak, że, bo my byliśmy we dwie, no i nie mieliśmy nikogo innego, bo jakby dziewczyny, z którymi jechaliśmy w pociągu, to one, mia- ona była piątka i, i, i one sobie już pokój wzięły, no i my zostaliśmy we dwie. I dołączyły się do nas dwie dziewczyny. W początku to wyglądało tak, że myśmy się centralnie później rozdzieliły. To było tak, że ja trzymałam kontakt z tą dziewczyną, z tą koleżanką z em, pokoju, a właśnie moja przyjaciółka bardziej szła do pokoju obok. Potem ja też chodziłam, to już po, później się już w miarę to jakoś, e, można powiedzieć, e, połączyło, ale na początku właśnie był ten, ten problem, że myśmy się totalnie rozdzieliły. No ale potem e, właśnie poznałam te osoby bardziej, bo ja tak nie chciałam jakoś, nie miałam jakiejś takiej ochoty poznać osób z, tej, z tego pokoju, bo jakoś mi się tak wydawało, że to są takie osoby, z którymi nie, nie nawiążę kontaktu, no ale nawiązałam. Powiem tak, było, były momenty fajne, były momenty, w których no, no, no nie było za fajnie, no ale no to już było, minęło, już przynajmniej mam jakieś takie doświadczenie.
E, były imprezy, mm, gdzie się też właśnie szykowaliśmy. Ja wtedy też miałam coś takiego, że ja normalnie do wody przez osiem godzin potrafię pływać, a wtedy po prostu miałam coś takiego, że wolałam się opalać, nie wiem czemu. E, ale było fajnie, było e, no fajnie spędzić tak właśnie czas, tak, to nowe doświadczenie też w sumie można powiedzieć było, bo właśnie później to już było tak ciężej. I osoby, które nie jechały później promem do Szwecji, bo ja jeszcze z moją przyjaciółką wykupiliśmy sobie przejazd do Szwecji statkiem, promem i tam były właśnie no, dwie noce. A osoby, które nie wykupiły, no to jechały już z powrotem. No i właśnie te osoby, które były też z spokoju, no to właśnie pojechały, no i ja zostałam sama z moją przyjaciółką i wtedy mieliśmy takie relacje, no tak było widać takie napięcie między nami, więc jakby to też było takie... I no i wróciłam, wróciłam, byłam jeden dzień w domu, no i jechałam na wakacje. E, wakacje spędziłam we Francji. E, to był mój pierwszy i ostatni raz do Francji, już raczej nie pojadę, ponieważ no Francja jako miejsce, e, jako kraj bardzo ładny, bo byłam na Lazurowym Wybrzeżu. Natomiast jako ludzie to ja po prostu mm, nie. No ale mieliśmy domek, domek z jacuzzi, więc dla mnie to było takie wow. E, można sobie było wieczorem posiedzieć. Właściciele mieli koty i jednego psa. No i te koty przychodziły do nas. Myśmy się strasznie przywiązały, szczególnie po, e, po tym jak zdechł mi kot, no to wiadomo, szczególnie moja siostra właśnie przywiązała się do kotów, one spały z nami dosłownie w domu. No ale wtedy też miałam taki okres właśnie, że tak bardziej taką chillerę miałam. Byliśmy też w różnych miejscach, e, później pojechaliśmy do Niemczech. W Niemczech mam z bardziej filmiki. Byliśmy na stadionie. E, tylko problem był taki, że tam byliśmy w hotelu, w którym mieliśmy jeden pokój. Jeden pokój z rodzicami. My z moją siostrą e, jesteśmy świadomi tego, że pokój z moimi rodzicami wiąże się to, że o moi rodzice chrapią strasznie. My z moją siostrą po prostu tam te, te dwie czy trzy noce to po prostu dla nas to było po prostu mm, wytrzymać tam, to był hit. Um, następnie były moje urodziny, które też właśnie spędziłam e, fajnie. E, były osoby, które mm, no, z którymi się akurat dogadywałam, więc e, jakby dla mnie to, e, to było fajnie. Wtedy też zrobiłam mój tatuaż. No i potem były dożynki, na których spotkałam się z moją byłą klasą. Też był taki szok, tak dawno się też nie widzieliśmy. Też były, te, były tam osoby, z którymi też nie spodziewałam się, że się spotkam. Potem wróciliśmy do szkoły. Ja się w końcu widziałam z moją e, przyjaciółką też, z którą też się dawno nie widziałam. Nie powiem, e, też widziałam, kto faktycznie został przy mnie na zdalnych, a kto tak faktycznie tylko tak Był, bo był. Zaczęła się szkoła. Dla mnie szkoła no to było <clears throat> zderzenie z rzeczywistością, bo moi nauczyciele zaczęli od razu jechać ze sprawdzianami. To nawet chwili, żeby się wprawić w to nie było, więc to było dosłownie zderzenie z rzeczywistością. Ale były też lekcje właśnie, za którymi też tęskniłam, za, za nauczycielem takim jednym, który faktycznie powoduje, że chce mi się do tej szkoły chodzić. Potem był okres, w którym zaczęłam chodzić późno spać i w którym przyszedł mój pies. To tą sytuację bo też chyba już opowiadałam. Przyszedł on pod bramę, chodził trzy dni, no i w końcu ja go wzięłam, no i tak już został. Potem był okres, w którym jak wróciliśmy do szkoły, to zaczęłam nagrywać na YouTubie. To było, to było, można powiedzieć, wyzwanie takie dla mnie ala stresujące, bo ja jako osoba nieśmiała przez tyle lat nagle mam zacząć coś nagrywać i wstawiać publicznie. To dla mnie to było no nie lada wyzwanie. Też wiele osób się do mnie automatycznie odezwało, jak zobaczyły ten, jak zobaczyły, że nagrywam. No ciekawe, ciekawe. Też się dowiedziałam, że teraz osoby, które nie, nie lubią ze mną przebywać, no ja też tej, tych osób nie, tej, tej, tych osób nie lubię, też oglądają bardzo zaciekle moje <laughs> odcinki, więc jakby ciekawe, interesujące życie.
Tak.
Potem był Halloween. Najpierw była Noc Horrorów, z którą byłam właśnie z moimi dwoma przyjaciółkami do czwartej nad ranem i to było po prostu um, wytrwałość życia. Bo pierwsze dwa, dwa filmy były spoko, potem już była kwestia ciągnięcia. E, Halloween spędziłam, to widzieliście też odcinek właśnie na moim kanale. E, Halloween spędziłam z moimi trzema przyjaciółkami. Był to pierwszy Halloween, gdzie się tak faktycznie przebrałam, zrobiłam taki faktyczny makijaż, byliśmy w, później tam w K F C bodajże. E, no ogólnie no spoko było, no potem już była imprezka taka. No i potem był okres, w którym zaczęło się gorzej dziać z moją babcią. Było u mnie pogotowie, yy, no już byłam świadoma, że coś się może dziać, gorzej być i w ogóle. Następnie yy, można powiedzieć, że odbył się pogrzeb mojej babci. Moja babcia zmarła. Na tym pogrzebie też spotkałam yy, mojego kolegę. Jego mama była, e, jest moją chrzestną. E, no wtedy właśnie tak e, naprawiłam kontakt z tą, os- z tą osobą. E, bardzo się cieszę, z tego powodu w sumie cieszę. No i co? Potem to już e, jedyne co to właśnie e, przed zbliżającym się teraźniejszym zdalnym była u mnie moja e, przyjaciółka. E, poznałam dwóch Turków.
Na O M E, ale to też opowiadałam o tym już. I te osoby y, teraz wypisują, ale to... Y, y, nie, nie, czasami nie warto tak pisać z takimi osobami. I co? Wydaje mi się, że to jest w sumie tyle z takich y, wspomnień z, z tego roku. No bo jednak no od dwa tysiące dwudziestego no jednak no można powiedzieć, że nie czułam tego aż tak przez te zdalne, no bo jednak tak samo nie czułam ferii, nie czułam wakacji, nie czułam tego, że są święta, no bo wiadomo, cały czas siedziałam w domu. No teraz no przeczułam, że nie wrócimy dziewiątego, ale to się już zobaczy, czy się sprawdzi. Jak na razie, no mogę powiedzieć, że nie był najgorszy, źle się zaczął, a jak się skończy stuprocentowo, tego nie wiem. Oprócz tego wszystkiego jedyne co to właśnie to, że się zmieniło, właśnie ja się zmieniłam z wyglądu, z charakteru też. Nie przeżywam już tego aż tak, tych wszystkich opinii. A teraz będziemy otwierać kalendarze adwentowe. Pierwszy otwieramy z Max Mora. Mam piętnaście. O nie. Dobra, jednak nie waciki. Pędzelek. Fancy as fuck. Fajny, fajny, fajny. Ale wszystkie takie produkty będę e, później robić osobny, osobny filmik, gdzie będę wszystkie e, produkty testować. Wiadomo, te do kąpieli nie będę, no, no to jest raczej logiczne. A następny jest Revolution. <laughs> Co to? Jak to jest zaś pędzel? Czuję, że to jest pędzel.
Mhm.
Pędzel. Taki um, piękny, y, różowy, to jest no taki gold. Kolejny y, jest z Rocher. Ciężkie! Po raz setny nie wiem, co to jest. Ale mogę stwierdzić, jak pachnie. Nie mam zielonego pojęcia.
Coś mi się przypomina.
Coś mi tak, ale nie mam zielonego pojęcia co. Teraz z Belli. I teraz szukamy piętnastki. Widzę piętnastkę, piętnastka bardzo rozwalona. Lęk.
O lol.
Kolejny tusz, brązowy tym razem.
Brązowy tusz?
Chcesz przetestować? Um, no ja tych tuszy chyba już mam pięć. I ostatni to jest z Maybelline. Mi się wydaje, że z Maybelline są chyba najlepsze rzeczy. No jednak to był najdroższy, no to.
No w sumie Revolution jest spoko.
Ale na przykład z Max Mora zależy, bo też ostatnio właśnie e, była maseczka, jakieś takie tam, więc... Creme Blush. To jest róż taki chyba mi się wydaje.
I spróbuj, i spróbuj to tak wklepać.
Ładne będzie to.
Ładne to będzie, no. Ty, ile ja produktów odkryję, może nową kosmetyczkę na te kosmetyki założę. To jest numerek jaki? piętnaście. No i to z kalendarzy to mi się wydaje, że wszystko. I na dzisiejszym odcinek też to jest raczej wszystko. dziewięć dni do Wigilii dokładnie zostało. Także mam nadzieję, że dotrwam do tej Wigilii, bo faktycznie coraz bliżej to będzie więcej przygotowań, też będzie bardziej taki klimat świąteczny. Jeśli chodzi o to, o dzisiejszy odcinek, to jest tyle. Jeśli Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, dzwoneczek em, i oczywiście subskrypcję. I nie zapominajcie o, e, o tym, aby śledzić mój kanał na bieżąco. Także e, zapraszam też na mojego Instagrama, Snapa, tyle co mam. W dzisiejszym odcinku to jest tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Życzę Wam miłego wieczoru lub dnia, jeśli to oglądacie w dzień. I e, trzymajcie się, do jutra. Pa!